What you reading, Eric? About the little engine and the toys it brings.
Co czytasz, Eryku? Opowieść o małej lokomotywie i zabawkach, które przywiezie.
It's a birthday train, and tomorrow's my birthday.
To opowieść o urodzinowym pociągu.
<laughs> Birthday train full of toys?
Urodzinowy pociąg pełen zabawek.
I just can't believe you really believe that.
Wierzysz w takie rzeczy?
Sure I do. It'll come.
Wierzę i wiem, że jutro do mnie przyjedzie.
Don't hold your breath. There's not going to be any little engines or birthday trains coming here.
Tutaj nie przyjedzie żaden urodzinowy pociąg.
It'll come. I know it will.
Przyjedzie.
I know it.
Jestem tego pewny.
I know it will. I know it.
Urodzinowy pociąg. Do pracy, do pracy.
Wake up, Chip.
Obudź się, Gabku.
<laughs> Get up, lazy bird.
Wstawaj, leniuszku.
Leave me alone, Tilly.
Nie spałem całą noc.
I couldn't sleep all night. Chip, have you been eating those green worms again?
Znowu jadłeś te zielone dżdżownice?
Yeah. Well, a little work will get you going.
Trochę ruchu dobrze ci zrobi.
Come on, Farnsworth.
Refined engines such as I should never get up this early.
Takim wytwornym lokomotywom jak ja bardzo szkodzi takie wczesne wstawanie.
It's bad for our chug.
Oh, that's silly, Farnsworth.
O czym ty mówisz, Anastazjo?
What would you know about it? You're just a little switch engine moving real engines around the train yard.
Jesteś zbyt małą lokomotywą i nie masz nic wspólnego z takimi jak ja, prawdziwymi lokomotywami.
Hey, what do you mean, real engine?
A co to znaczy być prawdziwą lokomotywą?
Stop squabbling. We can't waste a minute.
Przestańcie się sprzeczać.
What is the assignment that I shall do so extremely well?
Jakie mam dziś zadanie do wykonania?
You take that passenger train over the mountain to the town.
Pociągniesz wagony pasażerskie. Przed tobą podróż przez góry.
Consider it done, old man.
Zadanie będzie wykonane.
Keep 'em rolling, Tilly.
Naprzód!
Come on, Pete.
W drogę, Fryderyku.
Careful, kid. Don't bust the boiler.
Ostrożnie, dzieciaku, nie zniszcz mi kotła.
Ha! Are you kidding? Hold on to your smokestack.
Żartujesz. Trzymaj się mocno, Fryderyku.
Boy, Tilly sure fired up this morning.
Zdaje się, że Pufcie rozsadza dzisiaj energia.
For Pete's sake, Pete, watch that smoke.
Do stu wież, pilnuj dymu.
Yeah. Where to today, boss?
A dokąd to dzisiaj, szefie?
See that freight train?
Widzisz te wagony towarowe?
Over the mountain to the town.
Pociągniesz je do miasteczka.
Nothing to it, boss. Be back in
To dla mnie bułka z masłem. Zaraz będę z powrotem.
Oh, no.
O rety.
Tilly, where's that milk train?
Gdzie są cysterny z mlekiem?
Hey, aren't y'all forgetting Jebediah?
Czy ty, śpiochu, o czymś nie zapomniałeś? Ciszej, Lusiu, nie chcę go
I want to wake him up.
But Jebediah pulled the milk train.
obudzić, ale on musi pociągnąć cysterny z mlekiem.
Not today.
Nie dzisiaj.
I have a plan.
Mam plan.
So you still want a train to pull?
A więc wciąż marzysz, by pociągnąć wagony.
Hey, I'm an engine, aren't I?
Jestem przecież lokomotywą.
Settle down, girl. I'm on your side.
Uspokój się, jestem po twojej stronie.
Fact is, honey, I wouldn't mind you pulling the train for me.
Prawdę mówiąc, nie miałabym nic przeciwko temu, żebyś dzisiaj za mnie pociągnęła wagony.
Got a little hitch in my chug along this morning.
Nie czuję się dziś najlepiej.
But you better get going.
To miło z twojej strony, Lusiu.
Thanks, Georgia.
Jebediah!
Hilary, cysterny z mlekiem czekają.
Milk train rolling. On my way.
Już je zabieram?
What kind of joke is this?
Co to za żarty?
It's no joke.
To nie żarty.
I can do it.
Ja mogę to za niego zrobić.
You're too little, kid.
Jesteś za mała, dziecinko.
How do you know, you overgrown stack of lumber?
A skąd ty możesz to wiedzieć, ty wyrośnięta mądralo?
She is not too little. Big blowhard.
Dziwadło.
What y'all got for me today, Tower?
A co masz dzisiaj dla mnie, szefie?
That load of toys and stuff over there.
Wagony z zabawkami czekają na ciebie.
Oh, happy day!
Urodzinowy pociąg.
The birthday train. But it's empty.
Ale wagony są jeszcze puste.
Rolo the Clown is loading now, so get going.
Klaun Poldek właśnie pakuje do nich zabawki.
Yes, sir. Don't you worry, You'll have a train of your own someday.
Nie przejmuj się, kwiatuszku, i ty kiedyś będziesz miała swój piękny dzień.
I hope I can.
Mam nadzieję.
I hope I can.
Are you ready?
Jesteście gotowi?
Raring to roll.
Możemy ruszać.
Okay, Jeepers!
W drogę.
Rumfella!
Coming, coming. What's the rush?
Po co ten pośpiech?
They'll never fit in there.
Perky!
Oh, my.
Sandy Pan!
Misio Pysio.
Coming.
Już idę.
Stretch!
Baletnica Róża. Czy wszyscy już są?
No, that sounds like the most wonderful train ever.
To najpiękniejszy pociąg z zabawkami, jaki widziałam.
Don't worry, Tilly. You'll have your chance.
Kiedyś i ty dostaniesz szansę.
I hope I do.
Mam nadzieję.
It is my honor to say that is, I am pleased to announce that it's time to...
Mam przyjemność ogłosić, że mam zaszczyt zaanonsować, że... No, że pora ruszać. No to pełna para w komin.
Yes, let's go.
I could do that.
Ja też dałbym radę.
Are you still dreaming?
A ty wciąż marzysz?
You and that dumb train.
Ty i ten twój głupi pociąg.
It's not dumb.
On wcale nie jest głupi.
It's worse than dumb. It's not even real.
Jest bardziej niż głupi i w dodatku nie istnieje.
It will. I know it will.
On tu przyjedzie.
I know it will.
Wiem o tym.